W mediach dużo mówi się o tym, że jesteś jedną z najbardziej, z najlepiej w sumie zarabiających gwiazd w T V P. I a propos właśnie pracy, to mam pytanie, czy pamiętasz swoją pierwszą pracę? Jak ona wyglądała?
No, jeżeli chodzi o pierwszą część pytania, to jest to absolutnie nie jest prawdą. Jest to nie jest prawdą, jest to po prostu plotka. Natomiast e, pierwsza praca e, to na pewno była praca, e, jak były wakacje, po prostu e, człowiek po prostu szukał pracy jako młody człowiek, więc wakacje często dorabiałem, czy to e, na przykład jako kelner, czy na przykład jako zbierałem owoce, ale to były moje pierwsze początki, kiedy zarabiałem te swoje pięć złotych na godzinę.
Mhm. A kiedy był ten moment, kiedy zacząłeś już właśnie żyć z pasji albo stawiać pierwsze kroki w tym temacie?
Ja jako młody człowiek bardzo długo szukałem swojej pasji i to w ogóle to nie jest takie proste, bo łatwo nam mówić, ale w tym myślę, że w obecnych czasach, kiedy ludzie, kiedy młodzi ludzie mają tak ogromny wybór, tak dużo się wokół nich dzieje, bardzo trudno się na coś zdecydować, bardzo trudno znaleźć taką pasję, którą chce się poświęcić życie. U mnie też to nie było takie proste, bo mama zapisywała mnie na nieskończoną ilość e, zajęć i, e, i ogromnie się e, starała mi się pomóc, żebym ja znalazł coś i zapisywała mnie na pływanie, na koszykówkę, na mnóstwo różnych e, dyscyplin sportu i na grę na gitarze, a dopiero ten taniec w pewnym momencie okazał się czymś niezwykłym i, i w momencie jak poczułem, że ten taniec to jest to, co chcę w życiu robić, moje życie się zmieniło i naprawdę ta pasja y, dała mi wszystko, i poczucie wartości, i, e, i sukces, i to, że mogę jakby być niezależnym człowiekiem.